Cześć Julka, cześć Tola! Cześć ciociu! Tak się cieszę, że możemy u ciebie nocować. Nie ma problemu, Roxana już nie mogła się doczekać waszego przyjazdu. To idziemy, pa tato! Pa, bądźcie grzeczne. No to co, to będę leciał. Max, miałabym małą prośbę do ciebie. O co chodzi? Chodzi o to, że na strychu chyba się coś zadomowiło. Słyszę dziwne odgłosy i takie jakieś chrupanie. To pewnie myszy. Mm, chyba tak. Mógłbyś się tym zająć? Mnie te małe zwierzątka przerażają. Yy, jasne, nie ma sprawy. Świetnie, jesteś kochany. To ja przyjadę może jutro, jak będę miał czas. Ale poczekaj! Chodź teraz! To na pewno zajmie ci z pół godziny, proszę. W końcu jesteś facetem, no nie? No tak, jestem facetem. To gdzie te drzwi? O, to właśnie te drzwi. Mam nadzieję, że to nie szczury jak u sąsiadów. Szczury? To dzięki, nie będę ci przeszkadzać. O nie, w co ja się wpakowałem? No dobra, szybko to załatwię i będzie po problemie. Gdzie jesteś, szczurku? Wyjdź, mam dla ciebie coś dobrego. Szczurku, szczurku. No, szczurku, wychodź, zobacz jaki serek dla ciebie mam. Roxana, masz jeszcze te fajne figurki, którymi się ostatnio bawiłyśmy? O, nie mogę ich znaleźć. Mama chyba je schowała na strych. To chodźmy po nie. Zbudujemy domki i możemy się nimi pobawić. Ale na strych? No, a co? I ja tam nie idę. Czasami jak zasypiam, słyszę stamtąd dziwne odgłosy. Tak jakby ktoś tam mieszkał. Co ty mówisz? Roxana, myślisz, że to duchy? Nie wiem, możliwe. Lepiej tam nie iść. Dziewczyny, co wy w ogóle opowiadacie? Jakie duchy? Założę się, że na strychu nic nie ma, a jak już, to pewnie jakaś mała myszka. Tak? Jak jesteś taka mądra, to idź tam po te zabawki. A właśnie, że pójdę. Hm. Tu nic nie ma. Idę stąd. Co to było? Znowu? Max, to tylko mysz. Nie ma się czego bać. To te drzwi. Nie ma się czego bać. Udowodnię wam, że to tylko strych i nic tam nie ma. Julka, na pewno chcesz tam wejść? Nie musisz tego robić, pobawimy się czymś innym. Nie, pójdę po te zabawki. Myszko, myszko, gdzie jesteś? Chodź tu. Wiem, że mi nic nie zrobisz. A? Tylko spokojnie, nie podchodź. Wiem, że jesteś dobrym szczurkiem. Nie rób tego! Aaaa!
Słyszałyście? Tak. Coś jest na strychu. To duch. Uff, mało brakowało, a odgryzłby mi pół ręki. Ojej, Max, co się stało? Nie, nic, panuję nad sytuacją. Okej, złapałeś tę mysz? Mysz? Tam nie ma myszy. To ogromny, obrzydliwy szczur. Chciał mi odgryźć pół ręki. O nie, a jednak. I co teraz? Nie martw się, złapię go. Ale muszę się przygotować. Przyjadę tu wieczorem. I co teraz? Nie ma szans, nie odzyskamy tych zabawek. Nie! Musimy coś wymyślić. Żaden duch nie będzie psuł nam zabawy. Hej, słyszałam, że duchy nie lubią czosnku. Zabierzemy go ze sobą i duch nic nam nie zrobi. Julka, to wampiry się boją czosnku. A skąd wiesz? Duchy może też. Warto spróbować. Okej, jesteście gotowe? Każda ma czosnek? Tak. Fuj, będę cała tym śmierdzieć. Nie mogła być marchewka? <laughs> Wchodźmy już, bo nie mogę wytrzymać. Zaraz wchodzimy. Dziewczynki, a co wy tu robicie? Cicho, mamo, chcemy odzyskać nasze zabawki ze strychu. Nie, teraz lepiej tam nie wchodźcie. <gasps> Ciociu, wiesz o duchu? Duch? Jaki duch? Och, a co to tak śmierdzi czosnkiem? To czosnek na ducha. Słyszałyśmy dziwne odgłosy ze strychu. Ach, już rozumiem, to nie żaden duch. Po prostu mamy szczura na strychu. A, to dlatego słyszałyśmy te odgłosy. Och, wiecie co? Idźcie się lepiej umyć, nie da się tu oddychać. Chcemy odzyskać nasze zabawki ze strychu. Weźmiecie sobie je rano. Dobranoc. Cześć, obiecałem, że przyjdę, więc jestem. Max, to ty? Ledwo cię poznałam. Teraz ten szczur nie ma ze mną szans. Gdzie on jest? Chyba tam, gdzie był. Zaraz się z nim rozprawię. Teraz to na pewno cię złapię, szczurku. Tylko wyjdź. Uważaj, mam patelnię i nie zawaham się jej użyć. Max, radzisz sobie? Cicho, czekam na tego szczura. Jestem blisko. Aha, okej, to nie przeszkadzam. Ech, dzisiaj cię na pewno złapię. Nie masz ze mną najmniejszych szans. Ech, tylko muszę chwilę poczekać. Tola, Roxana, idziemy po klocki. Gdzie one mogą być? Na pewno w którymś z pudeł musimy poszukać. <laughs> I pomyśleć, że bałyśmy się tutaj wejść. Słyszałyście? Co to było?
Co się dzieje? Chyba zasnąłem. Och, jak to się mogło stać? Co to było? O, to szczur! Szczur! A! Duch! A! Duch? Gdzie? Tata? Wujek? Max? Co się tu dzieje? Tato, ale nas wystraszyłeś. Dlaczego jesteś tak śmiesznie ubrany? To wszystko przez tego, tego szczura. A właśnie, złapałeś go? Gdzie on jest? No, prawie go złapałem, ale akurat przyszły dziewczynki i... Cicho, tam jest. Nie, lepiej tam nie podchodź, to bardzo niebezpieczny gryzoń. Ja to załatwię. Mam cię! I po problemie. Wow, to było coś! Brawo, ciociu! Właśnie tak chciałem go złapać. Dokładnie tak. Tak, tak, tato. Na pewno. Hej, a wy dokąd? Kto mi pomoże to ściągnąć? Dzięki za obejrzenie filmu, a teraz poczta od widzów. Otwieram pierwszy list, który dostałam od Dorotki, która ma dziewięć lat. A w liście jest też niespodzianka. Otwieram niespodziankę, nie mogę się doczekać, co tam znajdę. <gasps> Suknia! Dostałam piękną brokatową suknię. Chyba jeszcze coś tam jest. Buciki! Idealnie pasują pod kolor sukni. Dorotka przysłała mi również takie oto śliczne rysunki. I tofik bardzo mi się podoba. Dorotko, pozdrawiam cię serdecznie i dziękuję za list i niespodziankę. Czas na drugi list w różowej kopercie. Zobaczmy, co tam się kryje. O, ile rzeczy! List z ekstra naklejkami napisała do mnie Julia Walaszczyk z Łodzi i przysłała mnóstwo rysunków. Rodzinkę Barbie, Bryan, Zosia, Iza. Piękne! Następny rysunek. I kolejny. Chyba ktoś lubi rysować. Pozdrawiam cię serdecznie, Julia, i dziękuję za piękne rysunki. Kolejny list z takimi ślicznymi brokatowymi naklejkami. Zobaczmy od kogo.
O, ile rzeczy! Jeszcze tu coś jest. Koperta niespodzianka. List jest od Lenki i to już drugi list do mnie, super! Przysłała mi nawet laleczkę. To może być siostra kogoś lub kuzynka. <laughs> Świetnie! Zobaczcie, jaką kreację przysłała mi Lenka. No, no, chyba ktoś zostanie projektantką mody. Dostałam również piękny rysunek i kopertę z niespodzianką, a w niej... O, ubranka, uwielbiam! Dostałam taką piękną suknię ze śnieżkami. Bardzo mi się podoba. I brokatową, złotą bluzeczkę. Jest mega! Nie mogę się doczekać, kiedy ją założę którejś lalce. Pozdrawiam Cię serdecznie, Lenka, i dziękuję za list i prezenty. I ostatni list od Asi Polak, która ma siedem lat. Asia przysłała mi piękne rysunki. Narysowała Izę i Bryana z dziećmi oraz Maxa i Paulinę. Jest też Julka, Tola, Tofik i Kicia. Asiu, pozdrawiam Cię serdecznie i dziękuję za te śliczne rysunki. Tak się prezentują Barbie w tych pięknych kreacjach, które dostałam. Bardzo mi się podobają, są ekstra. A jeżeli Wam film się podobał i chcecie kolejne odcinki Rodzinki Barbie, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Dzięki! Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!